Dlaczego Bóg jest godny pochwały we wszystkim? Bóg natomiast wszystko, co czyni zgodnie z naturą, poza naturą i przeciw naturze, czyni nie ze względu na siebie, lecz ze względu na nas. Nie potrzebuje bowiem tych rzeczy i dlatego we wszystkim jest godny pochwały. A jest rzeczą niemożliwą, by wszystkie obdarzone Logosem istoty chwaliły go tak, jak na to zasługuje. Mógłbym powiedzieć, nic dodać, nic ująć.